Ten film mógł powstać dzięki wsparciu następujących osób. Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny materiał z cyklu Co nowego, a w nim przyjrzymy się wersji zero kropka sto szesnaście. Zapraszam. Tak jak powiedziałem we wstępie, dzisiaj przyjrzymy się wersji zero kropka sto szesnaście. W tej chwili jest już druga wersja poprawkowa, czyli ostatnia wersja to zero kropka sto szesnaście kropka dwa. Co nowego ta wersja przyniosła? No więc z mojego punktu widzenia jest to kolejna wersja poprawkowa do poprzedniej, czyli do wersji sto piętnaście. Bardziej dlaczego tak uważam, powiem o, w podsumowaniu. Natomiast tradycyjnie przyjrzyjmy się najpierw temu, co widać na pierwszy rzut oka, czyli zapraszam do przejrzenia zmian w interfejsie.
No więc jesteśmy przed dobrze znanym interfejsem Home Assistanta. Zobaczmy, co tak naprawdę od strony wizualnej zmieniła nam wersja zero kropka sto szesnaście. Pierwsze, co zrobię, to żeby zaprezentować pierwszą zmianę, to zmienię sobie motyw na bardziej standardowy, żeby nie mieć dużej ilości przeźroczystości, które są w tym motywie, którego na co dzień używam, bo chcę pokazać tutaj jedną rzecz. Jeżeli wejdziemy do konfiguracji interfejsu użytkownika i mamy jakąś kartę encji, nie taką dedykowaną w stylu dla na przykład sensorów, czy nie wiem, kalendarza, czy czegoś innego, tylko taką po prostu standardową kartę encji, to teraz przy każdej encji istnieje możliwość przełączenia, jakby przejścia do edytora tej encji, gdzie możemy zmienić zarówno samą encję, jak i nadpisać od razu jej nazwę, zmienić ikonę, czy wyświetlić dodatkową informację. Z tego, co obserwowałem, ta dodatkowa informacja to nie są niestety atrybuty, a bardzo żałuję, tylko są to predefiniowane jakieś informacje i na ten moment są to no, takie, jak widzimy, czyli na przykład można wybrać, kiedy nastąpiła ostatnia zmiana stanu tej encji. Zapiszemy. Mamy, to jest ta pierwsza zmiana. Ja pozwolę sobie znowu wrócić do tego motywu, którego używam. Kolejną zmianą to jest połączenie, połączenie ekranu osoby z ekranem użytkownika. Jeżeli wejdziemy teraz do osoby, weźmiemy jakąś, to po pierwsze widzimy, że już tutaj możemy określić, czy dana osoba ma możliwość logowania do interfejsu, czy ma uprawnienia administracyjne i z tego poziomu możemy już zmienić hasło, więc zaczyna to iść w kierunku takim, żeby w jednym miejscu zarządzać zarówno użytkownikami, jak, jak i y, osobami. Kolejna zmiana warta pokazania to w sekcji Supervisor na zakładce System pojawiła się dedykowana karta, która wyświetla obciążenie, aktualne obciążenie systemu. Wydaje mi się to całkiem sympatyczne i przydatne. Mało, jak gdyby mało pewnie kosztowna zmiana, a według mnie wiele osób z niej skorzysta. I chyba jeszcze tak naprawdę godne pokazania jest jeszcze jedna rzecz. Ja oczywiście tradycyjnie pewnie niewiele z niej będę korzystał, bo dotyczy ona obszaru automatyzacji, ale jeżeli dodacie teraz nową, dodajecie nową automatyzację, tą wewnętrzną, i dodacie warunek i warunek wybierzecie czas, to jest dostępny harmonogram uruchomienia, harmonogram, kiedy dana automatyzacja ma zadziałać, tak? Ten warunek będzie musiał być spełniony, żeby ona zadziałała, więc teraz można sobie wygodnie powybierać dni. Jest jeszcze jedna zmiana, mianowicie ładowanie snapshotu, znaczy ono było już, jeżeli wejdziemy do sekcji snapshot i damy sobie jakiś snapshot, no to tu możemy go odtworzyć, ale zmiana, ja nie mam jej teraz jak zaprezentować, zmiana jest dosyć znacząca w tym obszarze, bo teraz jeżeli stawiacie nowy system nowego Home Assistanta, to już na tym takim pierwszym ekranie konfiguracyjnym, czyli tym, gdzie tworzymy pierwszego użytkownika, już możemy tam wybrać, zamiast tworzyć użytkownika, zamiast przechodzić przez tą taką podstawową konfigurację Home Assistanta, już tam możemy wybrać snapshot do odtworzenia. I to tyle tak naprawdę zmian. Po stronie wizualnej myślę, że możemy przejść do podsumowania i opowiedzieć jeszcze o tym, czego wprost nie widać.
Więc widzieliście y, zmiany w interfejsie od strony użytkownika, ale co tak naprawdę jeszcze nowego ta wersja przyniosła? Pozwólcie, że będę się posiłkował y, pomocą, bo kilka rzeczy jest, nie ma sensu mówić wszystkiego z pamięci. Pierwsza rzecz to w aplikacji Home Assistanta na telefon, na telefony z systemem Android dodano wsparcie dla protokołu H dwieście sześćdziesiąt pięć, jeżeli idzie o streaming. Więc jeżeli macie jakieś kamery, które wykorzystują ten protokół, to teraz bez większych problemów powinniście móc na telefonie z Androidem taki streaming sobie obejrzeć. Kolejna duża zmiana to Python w wersji trzy kropka siedem przechodzi w status do wycofania, co oznacza, że wszystkie dodatki, tym podobne rzeczy muszą się przerzucić na wersję trzy zero osiem Pythona, bo w którymś momencie mogą przestać działać. Z takich drobniejszych poprawek to mamy chociażby do M Q T T dodano skanowanie tagów, do dodatku Deacons można tam teraz wyłączyć opcję automatycznego dodawania urządzeń, a co więcej dodano opcję y, związaną z wyczyszczeniem osieroconych urządzeń. Y, z nowych integracji dodano integrację, jest ich chyba kilka, nie wiem, pięć bodajże, ale mi w oczy rzuciła się szczególnie jedna, to jest Raspberry Pi Power Checker, który umożliwia weryfikację jakości podłączonego zasilania do Raspberry Pi, więc wszyscy użytkownicy, którzy mają Home Assistanta na Raspberry Pi, a nie są pewni swojego zasilania, to mogą zainstalować tą integrację i zweryfikować, czy jakość podłączonego zasilania do Raspberry Pi jest wystarczająca. Do integracji Synology D S M dodano wsparcie dla kamer, co tym samym oznacza, że osiągnięto poziom integracji Synology D S M taki, jaki był wcześniej w starej integracji Synology, bo to są dwie różne integracje. Stara to Synology, nowa Synology D S M. Tym samym ta stara Synology przechodzi w stan do wyłączenia, a to oznacza, że musicie się jak najszybciej przerzucić na wersję tą Synology D S M. Oczywiście w wersji zero kropka sto szesnaście jeszcze ta stara działa, ale pewnie w kolejnej już może wylecieć.
Cóż, kolejna rzecz, co, z czym możecie mieć problem po instalacji tej wersji, to wszystkiego rodzaju karty customowe instalowane z jakichś repozytoriów zewnętrznych. Tam były zmiany wymagane w kartach, więc jeżeli, dla twórców, więc jeżeli wasza karta nie została zaktualizowana albo nie spełnia pewnych wymogów, to po instalacji wersji zero kropka sto szesnaście może przestać działać. Jedynym wtedy rozwiązaniem będzie poczekać na aktualizację karty od twórcy. Integracja Alarm Decoder zostaje przeniesiona do interfejsu użytkownika, tak samo w przypadku integracji Canary, więc te integracje już przestają wspierać działanie pliku konfiguracyjnego, czyli to wszystko, ta cała konfiguracja w pliku konfiguracyjnym nie będzie miała już sensu. W niektórych integracjach, między innymi w HomeKit i w Xiaomi Mio, zmieniono wartość luksów na jednostkę miary lux na oznaczenie L X. Jeżeli z jakiegoś powodu wykorzystujecie to w automatyzacjach, to może Wam coś też przestać działać. Integracja K N X, nie można już do wyzwolenia wykorzystać binary sensora, tam jest jakiś dodany teraz counter. Ja się nie chcę w tym temacie nie wiadomo jak wypowiadać, bo ani automatyzacje te wewnętrzne Home Assistanta, ani K N X nie jest u mnie jakoś ostro wykorzystywany. Dodano, podbito nową wersję Material Design Icons, więc tam jakieś pojedyncze sztuki ikon mogą Wam nie działać, bo mogły zmienić nazwę. Ja osobiście takiej nie trafiłem, a mam różne, więc wydaje mi się, że to jest taka dosyć niszowa sprawa i łatwa do poprawy. O Synology już wspomniałem. I teraz dwie troszeczkę inne rzeczy. Pierwsza to jest poprawiono dodatek Open Weather Map. Jak wiecie, w wersji zero kropka sto piętnaście ten, to ta integracja z Open Weather Map została przeniesiona z pliku konfiguracyjnego do pliku, do interfejsu użytkownika. W momencie przenoszenia utracono wsparcie dla wszystkich języków, było chyba tylko tam pięć czy ileś do wyboru. Między innymi nie było języka polskiego, więc nie dało się przestawić Open Weather Map na język polski, co u mnie odbiło się w tym, że odbiło się na tym, że w procesie powiadomienie poranne, który jest Wam dobrze znany, informacja o zmianie pogody była już po angielsku. Problem był zgłoszony między innymi przeze mnie I mamy poprawkę. Teraz w interfejsie użytkownika, w konfiguracji tego dodatku można sobie wybrać dowolny język, który jest wspierany przez Open Weather Map i to tyle, bo to nie niesie ze sobą żadnej różnicy. Może nie do końca, że żadnej, bo jedna encja zmienia się faktycznie na język polski, ale jest to encja bodajże informująca o aktualnej pogodzie, ale te wszystkie encje dotyczące chociażby forecastów, yy, tych najbliższych właśnie zmian pogody, dalej są w języku angielskim i zmiana na polski tak naprawdę nic nie zmienia. Więc znowu zgłosiłem do Home Assistanta, mam nadzieję, że będzie to również poprawione. Yy, ponoć w integracji Shelly dla y, urządzeń sterujących roletami dodano nowe sensory obciążenia energetycznego i coś tam jeszcze, więc to możecie sprawdzić, o ile używacie integracji tej natywnej do Shelly wprowadzonej z wersją zero sto piętnaście. Ja tego nie sprawdzę, bo ja już tej integracji nie używam. Wytrzymałem do wersji zero sto szesnaście, zupdate'owałem się i kompletnie dalej ta integracja była dla mnie nieużyteczna. Jestem ciekaw waszej opinii, czy u was taka sama sytuacja jest. Mianowicie, ja wam mówiłem już w filmie wersji, przy wersji zero kropka sto piętnaście, że czasami odpadają mi pewne urządzenia. Niestety to się nasiliło. Było już tak źle, że potrafiłem tracić po kilka urządzeń co godzinę, co pół godziny, co trzy godziny. To było naprawdę mocno losowe. Wyglądało to tak, jakby Home Assistant tracił połączenie z urządzeniem Shelly. Nie wiem, odpadał na jakimś timeoutie, może był jakiś chwilowy problem z urządzeniem Shelly i już później nie ponawiał połączenia, tylko spróbował raz, nie udało się, więc przeszedł w taki stan niedostępny danego urządzenia i pomagał jedynie restart integracji. Urządzenie było w pełni sprawne, bo można było na ten interfejs webowy do urządzenia Shelly bez problemów się dostać. No i restart integracji po stronie Home Assistanta jak najbardziej rozwiązywał sprawę. Znowu były wszystkie urządzenia dostępne i na przykład po pół godzinie któreś znowu ginęło, później kolejne i na przykład po paru godzinach nie było już połowy urządzeń. I znowu restart integracji i tak w kółko. Wytrzymałem to do wersji zero sto szesnaście, wersja zero sto szesnaście nic kompletnie w tej materii u mnie nie zmieniła, więc wyrzuciłem integrację natywną wprowadzoną w wersji zero sto piętnaście i przywróciłem integrację poprzez sz-, dodatek Shelly for H A S i wszystkie problemy ustały. Jestem ciekaw waszej opinii, czy macie taką samą sytuację.
O ile w ogóle korzystacie z tej natywnej integracji. No i teraz to chyba z, tak, z takich zmian, o których chciałem wspomnieć, to wszystko. No i teraz pozostaje pytanie, czy się update'ować, czy nie. I tutaj odpowiedź nie jest taka jednoznaczna, jak do tej pory w, te, w tych materiałach bywało. Na ogół mówiłem można albo odradzam. Tutaj troszeczkę jest inaczej. Z mojego punktu widzenia ta integracja, ta wersja zero kropka sto szesnaście jest dalej wersją poprawkową do wersji zero sto piętnaście. Ona tylko i wyłącznie ma nowy numer, że jak gdyby wpadła w cykl wydawniczy i, i już się załapała jako nowa wersja. Natomiast gdyby nie ten cykl wydawniczy, to byłaby to ko-, konkret, kolejna po prostu wersja poprawkowa do wersji zero sto piętnaście. Problem polega na tym, że ona nie poprawia tych rzeczy, które dla mnie były istotne, czyli chociażby Open Weather Map czy integracja z Shelly. Co więcej, to, że już mamy dwie wersje poprawkowe od wydania, też o czymś świadczy, że jeszcze jednak tam się całkiem sporo dzieje. Dlatego moje zalecenie jest takie. Osoby, które nie update'owały się do wersji zero sto piętnaście, jeżeli nie mają jakiegoś, jakiejś potrzeby dla którejś z tych nowych funkcjonalności, to dalej używajcie tej wersji zero kropka sto czternaście. Czekajcie na, nie wiem, kolejne poprawki albo wersję zero kropka sto siedemnaście, bo ja powiem tak, że wersja zero sto czternaście sprawiała o wiele mniej problemów niż aktualna. Natomiast osoby, które już są na wersji zero sto piętnaście i update'owały te wszystkie wydania poprawkowe, no to mogą i update'ować to, bo tak jak mówię, z mojego punktu widzenia to jest kolejna wersja poprawkowa. Jedyne co to pamiętajcie, uwzględnijcie te rzeczy, o których, o których powiedziałem, że mogą z nimi być problemy. I to jest chyba całe podsumowanie tego, tak? Ja troszeczkę jestem zawiedziony tą wersją. Liczyłem, że znikną problemy z wersji zero sto piętnaście. Wydawało mi się, że czasu było na tyle dużo, żeby to wszystko wygładzić. Można było według mnie zrezygnować z paru nowości, a skupić się na tych poprawkach, bo tak to mamy taką teraz sytuację według mnie, gdzie mamy trochę rozgrzebane, nie do końca działające, a już wrzucamy kolejne nowe rzeczy. Mam nadzieję, że to zostanie wyprostowane. Sam na pewno zgłoszę kilka błędów do Home Assistanta i mam nadzieję, że w końcu chociażby te Open Weather Map zaczną działać. Integracja Shelly no, w którymś momencie mam nadzieję, że też będzie o wiele stabilniejsza. Na ten moment siedzę na Shelly for Hass, bo przynajmniej nie generuje mi problemów i mogę normalnie korzystać z urządzeń. Cóż, to tyle chyba, jeżeli idzie o podsumowanie. Jeszcze raz tak sprowadzając do jednego zdania zalecenie update'u. Osoby, które są na zero kropka sto czternaście, niech jeszcze sobie na nim zostaną. Osoby, które są na zero kropka sto piętnaście, update'ujcie tą wersję jako kolejną wersję poprawkową, natomiast miejcie na uwadze te rzeczy nowe, które ona wprowadza i żeby tutaj, żebyście tutaj nie mieli kolejnych problemów. Przepraszam też za jakość dźwięku w dzisiejszym materiale, ale coś mi się stało z mikrofonem i nie jestem w stanie sobie z tym poradzić, bo albo mam mikrofon podpięty zewnętrzny i wtedy mam ogromne buczenie w, w każdym nagranym filmie, albo korzystam z mikrofonu wewnętrznego i wtedy tego buczenia nie ma, więc powalczę w międzyczasie i kolejne materiały, mam nadzieję, będą już normalnej jakości, natomiast no, dzisiaj jest troszeczkę gorzej, za co przepraszam. Cóż, tradycyjnie, jeżeli uważacie, że ten film jest tego warty, to prośba o te wszystkie kciuki w górę. Jeżeli uważacie, że cały kanał jest tego warty, to prośba o subskrypcję. Jeżeli uważacie, że moja osoba jest tego warta, to prośba o wsparcie, czy to na Patronite, czy na YouTubie. Wybór zostawiam Wam. Zachęcam oczywiście do odwiedzenia forum. Naprawdę bardzo dużo się tam dzieje, jest coraz więcej osób, tematy pojawiają się praktycznie każdego dnia. Wszyscy wspaniale sobie pomagają, jest bardzo duża wymiana informacji, więc zachęcam do odwiedzenia. Zachęcam do odwiedzenia mojego sklepu. Staram się co jakiś czas tam dodawać jakieś nowe produkty, więc jeżeli macie ochotę w ten sposób podziękować, to będę również bardzo wdzięczny. Na ten moment to wszystko. Dzięki śliczne. Cześć!